Siemka, jestem Person, a to jest czternasty odcinek naszej serii pod tytułem Zagrajmy w Margonem Tropicielem. W tym odcinku zrobimy sobie Uniquesta u Rosalii. Pierwszego mamy żywioł ziemi, znajduje się w Dolinie S, w opuszczonej grocie P dwa. Atakujemy. Bum. Dobra. E, kryształ ziemi trzeba zbierać, gdy nie zbierzemy jednego, to trzeba czekać, aż się zrespi znowu. Kogo mamy? Żywioł powietrza. No to ja się tam udam i zaraz się widzimy. Okej, przed chwilą ubiłem żywioł powietrza, więc teraz udam się do żywioła wody i zaraz się widzimy. Właśnie ubiłem żywioł wody i teraz polecimy na, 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 na mm, żywioł ognia, który znajduje się pod K H, ale żeby filmik nie był zbyt krótki, to pójdę tam z wami z buta. Jak widzicie, H jest prawie całe puste, jest tu chyba jeden gracz, tak, jeden gracz, bo jest godzina, nie wiem, o kurczę, mam questa u niego, nie, nie robię, nie chce mi się. Eee, co się stało? Nie, ja z tą mapą nie robię, bo to jest dziwny quest, głupi. T P, ajajaj, mm, K, I, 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 tu, teraz na dół. E, idę, idę. Myślałem, że znowu drogi pomyliłem. I w końcu będzie pierwszy uni. Tylko będzie trzeba od razu też zakupić drugi łuk refleksyjny na dziesiąty, zanieść Lindarowi, on go zaklnie na dwa pięć uni. Nic trudnego. Teraz tak, gdzie ta jaskinia? Tutaj. Piekielna grota. Znaczy ja może dojdę tędy. Yy, nie. Tędy. Okej, tędy na pewno dojdę. Mhm. Mm, tak, dojdę na pewno. Ojej, wyrewno, nie dzięki. Jej, o, Alpinie, drogo chodzą. Wielka wyrewna. Ciągle zmieniają położenie tych różnych rzeczy. Dobra, tutaj kawałek trzeba przejść niestety.
No fajnie, zero procent H P mi zabrał. No kurde. Czekajcie, prawym to chyba było szybka. No zobaczę, prawym. Aha, prawym szybka, lewym wolna. Powinno być na odwrót. Lewym wo wolna. E, fu. Lewym szybka, prawym wolna. Ok, ostatni poziom i tutaj się respi. Powinien być. Coś tutaj stoi. Jest, żywioł ognia. Uff, nie mogę się doczekać. Tak blisko. W końcu. Żywioł ognia. Atakować. W końcu. I teraz to. Pokonam się wszystkie cztery, zanieść kamienie do Lindara. To ja się udam do Lindara i widzimy się za chwilę. Dobra, jestem. Od razu sobie zakupię łuk na dziesiąty, który mi się przyda. Do questa. Pokaż, chyba dziesiąty się kupywało, albo piętnasty. Kupię dwa. Bo nie jestem pewny, ale chyba na piętnasty. Nie, długi, o długi łuk. Czyli na piętnasty. Z tego co pamiętam. Bo Lindara czas, żeby dać mu kryształa. Stay jak nigdy. Jest trzydzieści minut po północy, a ja nie śpię. Prosty kod, żeby wywalił mnie, spokojnie. Pokonałem już wszystkie. Jestem łowcem tropicielem, długi łuk. Mam, oto on. Jest! I mamy nasze pierwsze Unii łuk żywiołów. Wow! Wow! I jeszcze raz wow! Chodź łuczku, żegnaj łuczku. To tak. Y Dziękuję za obejrzenie czternastego odcinka naszej serii pod tytułem Zagrajmy w Margonem Tropicielem. No, pierwszy unik w końcu zrobiłem. Znaczy zdobyłem. No dobra, lepiej też wyrzucę. Yy, no to co, komentujcie, subskrybujcie, zielona fapka w górę. Tak, fapka, nie łapka, bo łapki są dla ciołków. No to ja się z wami żegnam. Idąc do aukcjonera. Cześć!